Razem ze mną Konrad Dworakowski, dyrektor Teatru Pinokio w Łodzi, ale również reżyser, tak w ogóle, a w szczególności reżyser dwóch spektakli, które mieliśmy okazję zobaczyć w czasie trwania osiemnastego Kongresu Teatrów dla Dzieci i Młodzieży. Chodzi o spektakl Mikrokosmos Teatru Pantomimy z Wrocławia imienia Henryka Tomaszewskiego i spektaklu, który skończył się przed momentem, czyli spektaklu Maszyna do opowiadania bajek. Witam serdecznie, panie Konradzie.
Dzień dobry, witam.
Chciałabym, byśmy zaczęli od tego, jaka jest nadrzędna zasada w ogóle w tworzeniu spektakli dla dzieci, ponieważ reżyseruje pan dosyć często w teatrach spektakle właśnie dla tej publiczności. Czy w ogóle jest taka zasada?
Właśnie chciałem powiedzieć, że nie ma takiej zasady, którą uznałbym za nadrzędną i która w ogóle kieruje takim działaniem. Właściwie po obydwu spektaklach, które są prezentowane na kongresie, widać to, że, że zupełnie inne, inne, inne działania, in, w ogóle jakości mam trudno porównywać, ponieważ zupełnie inne działania zostały podjęte na etapie prób i to jest zupełnie inny proces w ogóle, sytuacja e, zupełnie odmienna dla improwizacji, odmienna dla pracy z, z aktorem.
Innej jakości.
E, no, jedyną zasadą, którą się kieruję tak naprawdę, to jest to, żeby w tym spektaklu było coś z moich, e, z moich pragnień, to znaczy chciałbym, żeby to było, to był spektakl o mnie w jakiś sposób, żeby to był spektakl, który, który mnie dotyczy, żeby to był spektakl, który jest moim językiem, że to jest spektakl, który mm, mówi o czymś dla mnie ważnym i e, że jest dla mnie jakimś ważnym eksperymentem, tak jak na przykład Maszyna do opowiadania bajek, bo tak naprawdę nie historia jakby tutaj są naj, najistotniejsze, ale sam sens jakby opowiadania historii. W związku z czym no nie ma zasady. Jedyne, jedyną zasadą jest to, żeby traktować dziecko bardzo poważnie, czyli tak samo, tak samo jak, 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 sobie, jak samego siebie.
Czy jednak jest zasada?
Tak, to jest jedyna zasada tak naprawdę. Natomiast e, nigdy mnie nie zawiodła.
Ona jest zresztą bardzo ważna.
E, mam takie poczucie, że, e, że za każdym razem, kiedy myślę o tym, e, co mam do powiedzenia i co sam chciałbym na ten temat usłyszeć, e, mam wrażenie, że, że trafiamy do dzieciaka, do dzieci e, bezbłędnie. <clears throat> To znaczy one reagują i oddają nam tę energię, która jest tam e, i chętnie z nami rozmawiają w ten sposób, e, takim językiem. A że nie ma zasady jakby estetycznej czy formuły w pracy z aktorem, która, która jest lepsza od innych, no niech świadczy to, jak, jak różne spektakle potrafią być dobre, a jednocześnie jak bardzo odmienne, nawet w ramach twórczości jednego reżysera.
Przez pana pryzmat doświadczeń, ale też tego, że jest pan dyrektorem Teatru Pinokio w Łodzi. Dobre przedstawienie dla dzieci to jakie przedstawienie? Oprócz tego, o czym pan powiedział, że traktuje młodego widza poważnie, że...
Ja myślę, że dobre przedstawienie to jest takie przedstawienie, które mm, po kilkunastu latach, po kilkudziesięciu latach być może, kiedy człowiek staje się dorosłym, kiedy, kiedy jest człowiekiem doświadczonym i myśli w kategoriach dorosłych, że, że one cały czas jeszcze działają, że to są takie, że to są, że coś się odkrywa w, w tych spektaklach. Spektakl nie musi być jakby wyklaskany zupełnie, tak wewnętrznie wyklaskany od razu po spektaklu. To może być coś, co się objawi za, za parę lat, co się okaże, że było ważnym ujęciem tematu, czy podjęciem jakiejś ważnej rozmowy. Myślę, że takie spektakle mają sens, czyli te spektakle, które są robione z, jakby z powagą, z powagą tematu. Nie, jakby nie, nie, mówię, nie mówię to o powadze konwencji, ale z, z poważnym ujęciem tematu.
A kojarzy pan taki spektakl ze swojego dzieciństwa? Pamięta pan takie wydarzenie?
Um,
Coś zostało?
W tej mierze może jakiś tam deficyt istnieje, może stąd takie, takie pragnienie, ale y, kilka spektakli na pewno pamiętam. Ja pamiętam spektakle, y, które, y, które robiły na mnie wrażenie atmosferą. Myślę, że, że, że pamiętam atmosferę niektórych spektakli. Y, Czasy, w których chodziłem do teatru jako dziecko, to też nie były czasy podejmowania jakichś takich bardzo ważnych tematów. Te teatry lalek robiły teatr ludowy, czy jakimś tam inspirowany teatrem ludowym. To było w jakiejś mierze ciekawe, jeżeli ten temat był ujęty. No nie byłem wprawdzie dzieckiem, byłem jakimś tam starszym, powiedzmy młodzieżą, kiedy oglądałem spektakle Wierszalina i tam gdzieś to były takie zdarzenia, które otwierały mi oczy na to, czym jest teatr i jak, jak można rozmawiać, ale to już jest teatr, który był po moim takim dzieciństwie, które po prostu pamiętam jako kolorowe, barwne przedstawienia, atrakcyjne. Pamiętam z Szewczyka Dratewki, latające buty w kierunku widowni, no takie rzeczy pamiętam. Natomiast myślę, że akurat wtedy prawdziwe, prawdziwe takie emocje budziły się jednak mimo wszystko w literaturze. Chyba wtedy, wtedy bardziej, znaczy wtedy więcej zyskałem z książek niż, niż z teatru. Teatr tak naprawdę zachwycił mnie, myślę, w, w czasach takich, kiedy już byłem no, po, na pewno powyżej dziesięciu lat.
A jakie jest miejsce w pana odczuciu aktualnie lalki i formy w teatrze dla dzieci?
Myślę, że takie jak, yy, takie jak aktora, takie jak...
Bo w niektórych teatrach jest jej mało, lalkowych dla dzieci, a w niektórych w ogóle, w niektórych pojawia się.
Nie, jestem w stanie powiedzieć, w, którym, w których teatrach jest za dużo. Nie potrafię powiedzieć, w których jest za mało. Znam spektakle, w których lalki nie odgrywają roli, którą, którą mogą odegrać, czyli w których ich waga jakby nie jest wykorzystana, ich, ich możliwości, ich metaforyka, ich poetyka, ich jakby ta, ta forma, która jakby buduje dodatkowe, dodatkowe płaszczyzny i w, takie spektakle, w których jest za dużo, znam. Natomiast takie, w których jest za mało, traktuję to jako licencja poetyka. Każdy po prostu używa tyle, ile potrzebuje. Ja robię spektakle bardzo różne. W wielu z nich nie użyłem ani jednej lalki, a i tak uważam, że są spektaklami w jakimś sensie, spektaklami w jakimś sensie lalkowymi. Kwestia jakby no, myślenia tak naprawdę o, o tym, Lalka to jest język. Lalka jest pewnym wyborem. Nie jest, nie jest tak, że jako reżyser lalkarz muszę się nią posłużyć, dlatego że jestem w, tej, w tym kierunku wykształcony. Myślę, że ważne jest to, żeby użyć jej w sposób świadomy i, i mam wrażenie, że w, że w tych spektaklach, w których ich użyłem, potrzebowałem lalki.
A na ile lalka dzisiaj może być konkurencyjna w stosunku do teatru tradycyjnego w ogóle?
Lalka jest konkurencyjna. Lalka jest konkurencyjna, lalka też może być teatrem tradycyjnym. Lalka jest konkurencyjna właśnie przez, przez swoją nie, nie, jakby niezbywalną i niebywałą siłę, którą, którą jest w stanie konkurować z aktorem. W przedstawieniu to nie jest akurat przedstawienie dla dorosłych, dla dzieci akurat jest to przedstawienie dla dorosłych, ale jest, składa się z dwóch części. Jedno jest zupełnie lalkowe, drugie, drugie jest czysto żywoplanowe, po czym, po czym następuje połączenie planów. Mam na myśli Balladyny i romanse, które zrealizowałem. Lalka tak naprawdę najwięcej mówi o człowieku w tej części, znaczy ta część najwięcej mówi o człowieku, w której są, w której są lalki, bo działające czynnościami, emocjami, nie mówiące ani słowa, gotujące, smażące jajecznicę, obierające jabłko. Okazuje się, że, że one więcej mówią nam o człowieku niż potem aktor, który jakby właściwie jest karykaturą człowieka. Można ten język tak naprawdę dostosowywać do, do własnych potrzeb i ta potrzeba jest w stanie pokazać lalkę w, jako język konkurencyjny dla aktora, równoprawny co najmniej.
A na ile takie spotkania jak ten kongres, Festiwal Korczak, za chwilę wasz, również festiwal w Łodzi, na ile one są ważne w ogóle, jeśli chodzi o rozmowę na temat sztuki dla dziecka, kierowanej do dzieci?
Nie znam, nie, nie znam perspektywy każdego festiwalu. Z perspektywy festiwalu, który prowadzę, czyli Teatralnej Karuzeli w Teatrze Pinokio, wiem, że, że bardzo ważne jest to, żeby publiczność, z którą się na co dzień rozmawia, żeby publiczność informować o tym, jak wygląda teatr w ogóle poza, poza tym miejscem.
Tym, co na co dzień widzą.
Tak, żeby, żeby, żeby powiedzieć tym też co, o tym, co nas inspiruje, co jest, co jest istotne, co buduje kulturę, co, co tworzy, znaczy co tworzy kulturę i co, co się dzieje w ogóle w Polsce, na świecie. To jest po prostu bardzo istotne, żeby te horyzonty przekraczać. W związku z tym na przykład na naszym festiwalu spektakle naszego teatru są spektaklami towarzyszącymi. Główne, głównymi, głównym nurtem są teatry, które przyjeżdżają do nas jako goście. Wydaje mi się, że to jest niezwykle ważne, żeby poszerzać też język, żeby też utrzymywać kontakt z tym, co się dzieje w, na zewnątrz. Każde miasto też ma swoją specyfikę. Myślę, że Łódź ze swoją bardzo trudną sytuacją, zwłaszcza społeczno-ekonomiczną, społeczną, myślę przede wszystkim, to jest jakiś tam kłopot, nad którym teatr musi się jakoś tam pochylić, wydaje mi się, że, że to jest taki To jest taki bardzo specyficzny moment, w którym musimy się też zderzyć na temat, na tematy, które, które są ważne po prostu.
Ekonomiczną. I nie bać się ich w teatrze dla dzieci.
Nie ba- absolutnie. Nie, nie, nigdy tego nie robiliśmy, nigdy się tego nie baliśmy. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że, że należy takie ryzyko podejmować. Myślę, że te festiwale, które pokazują spektrum i które pokazują ważne rzeczy, które są robione dla dzieci. My oprócz tego jeszcze pokazujemy także literaturę, koncerty, ilustracje, akcje.
Czyli bardzo szeroko.
Po, po to, że właśnie, właśnie te, te, które ujmują ten temat wszechstronnie, wydaje mi się, że są, że są ważne, bo stanowią kulturotwórczą rolę, a nie są tylko przeglądem przyjaciół z różnych teatrów. Ta przyjaźń jest jakby drugorzędna, jedna jest istotna oczywiście, ale ona jest bardzo ważna.
Czy też jest ważne
Natomiast, natomiast tak, tak, oczywiście, nie, w ogóle przyjaźń jest bardzo ważna w ogóle i środowiskowa także, natomiast, natomiast ważne jest to, żeby, żeby z tej przyjaźni płynęło coś, coś na zewnątrz, że nie przyjeżdżamy e, klepnąć się po plecach, ale porozmawiać o tym, co jest, co jest ważnego i z czym się ostatnio zderzyliśmy e, i pokazać jakby efekt tego zderzenia, bo wydaje mi się, że każdy spektakl Spektakl przede wszystkim w naszej działalności powinien być jakąś ścianą, pod którą trzeba podejść i się zastanowić, czy trzeba czy to przeskoczyć, obejść, czy po prostu trzeba w, w nią wjechać i ją rozbić.
dla wymiany wewnętrznej, środowiskowej.
No to jest...
Zostawiając na moment kolegów z zagranicy, patrząc na nasze polskie podwórko, jakie ma pan odczucie, czy kultura skierowana do dzieci traktowana jest poważnie, czy na tle całej kultury można powiedzieć, że jest kategorią B?
Myślę, że nie. Myślę, że parę lat temu to pytanie byłoby może przyczynkiem do jakiejś, do jakiejś debaty albo dłuższej naszej rozmowy na ten temat. Wydaje mi się, że dzisiaj też jest ilość tych rozmów, które już odbywaliśmy w różnych środowiskach, nie tylko przecież teatralnym, na ten temat zaowocowało przede wszystkim znakomitą ilustracją, którą mamy w polskiej literaturze dla dzieci, wieloma bardzo dobrymi pozycjami, tak, również literackimi.
Nagrodami w Bolonii.
Wydaje mi się, że powstało kilka, kilka znakomitych spektakli, coraz więcej mamy dobrej muzyki, znaczy takiej muzyki bezkompromisowej, jeśli chodzi o estetykę, robionej, realizowanej dla dzieci.
Patrz, urok Tuwima w waszym teatrze, Piotr Nazaruk.
Mam nadzieję, że to się, mam nadzieję, że, że, że te płyty, które wydane były w naszym teatrze, czyli Urok Tuwima Piotra Nazaruka i piosenki do grania na nosie Piotra Klimka i moje, że wpisują się w, w, w tę formułę. Natomiast też rzeczywiście powstało bardzo dużo dobrych płyt W ogóle poza tym ostatnio Tuwim, który powstał, Lutosławski Tuwim, tak.
Lutosławski Tuwim, tak? Dorota Miśkiewicz i Kwadrofonik.
Też dużo bardzo dobrych, fajnych pomysłów.
Mhm.
Myślę, że, że takiej muzyki, która nie traktuje dziecka jako um, odbiorcę innej kategorii. Myślę, że, że, że to precyzuje to, że dzisiaj twórcy chcą rozmawiać tym samym językiem, jakim rozmawiają do swoich dorosłych widzów, czy jak rozmawiają ze, ze sobą, a zmienia się jedynie temat tej rozmowy wedle, wedle adresata. Myślę, że dzisiaj coraz mniej też mamy rodziców, którzy rozmawiają ze sobą, ze swoimi dziećmi dziubdziąc, tylko, tylko mówią tak, jak mówimy na co dzień, takim ludzkim głosem i myślę, że to się dzieje w, w kulturze. Mam nadzieję, że przede wszystkim będą teraz, że teraz problemem będzie to, czy to, czy to powstaje z wystarczającym nakładem sił, środków i z wystarczającym, z wystarczająco otwartą wyobraźnią.
Tak, żeby dotarło do wszystkich. No i mam nadzieję, że tych produ- projektów, produktów będzie coraz więcej, bo one faktycznie są, zgadzam się, natomiast ja mam poczucie jako dziennikarz i mama, że jest ich jeszcze za mało, że potrzeba jakby szerszej, szerszego dotarcia tam, gdzie niestety nie ma możliwości.
Bardzo w to wierzę.
Do małych miejscowości.
Jestem, jestem, jestem przekonany, że dla wielu rodziców, takich świadomych rodziców, którzy też wiele czasu i energii poświęcają na to, żeby, żeby z dzieckiem rozmawiać językiem kultury, czyli wszelkimi kategoriami sztuki, że dla takich rodziców być może jest za mało i oby tak było, bo to znaczy, że jest, że oznacza, że jest apetyt. Rzeczywiście gdzieś jest dla kogo tworzyć.
No jak jest apetyt, to jest dla kogo tworzyć.
Ja mam nadzieję, że przede wszystkim będziemy, będziemy mieli tak naprawdę odbiorców. Bywa, bywa bardzo różnie na, w różnych okolicznościach. Czasem niektóre bardzo dobre projekty gdzieś znikają, w, czasem po prostu powstają zbyt daleko, żeby mogła to szersza publiczność zobaczyć. Czasem, czasem osoby, które decydują o obecności tym na festiwalach, czasem nie zauważą takiego i wtedy takich projektów szkoda, ale ja myślę, że, że one gdzieś tam wypracowują swoje własne ścieżki i mam nadzieję, że, że zostają na trwałe gdzieś tam w czyjejś pamięci.
Amen.
Dziękuję.
<laughs> Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dzięki.